Laudetur, laudetur. Proszę Państwa, jestem i poruszony, i zdumiony dwiema pozycjami, to książką Grynberga. Druga sprawa to wywiad w Polityce Żakowskiego z Agnieszką Holland, ich stosunek do kwestii nielegalnej imigracji, do tego, co się dzieje na naszej podlaskiej granicy, ale ogólnie, co się dzieje na granicy morskiej Włoch, Grecji z Turcją, ale też Buł- Bułgarii, Grecji z Turcją, lądowej, w enklawie Maroko, bo tutaj tak, tu już padają takie słowa o. Sytuacja przypomina wręcz holokaust polskich strażników granicznych. Tam padają, zajrzyjcie, ja nie przesadzam słowa o na, polskich strażnikach granicznych jako o naziolach, tu, którym z automatu każą. Porównanie tych nielegalnych imigrantów, którzy próbują sforsować granicę do Żydów w czasie Holokaustu, a elit Unii Europejskiej, tak no rządzącej teraz, mającej większość Europejskiej Partii Ludowej z sojusznikami, no wręcz do jakichś cynicznych macherów, którzy poświęcają życie tysięcy czy dziesiątek tysięcy niewinnych ludzi, aby ocalić stabilną Europę. I teraz tak, pierwotnie producent mnie chciał ocenzurować, że to temat szkodliwy będzie, że wychodzimy, ale nie, proszę Państwa. Problem w tym, że według tych kryteriów ja sam jestem pieprzonym naziolem. Według jednych, których tak, takie głosy zresztą banujemy i będziemy usuwać w komentarzach, ty pieprzony komuchu, bo to nic nie wnosi. Możecie mnie krytykować, ale merytorycznie. Jeżeli od komuchów czy pieprzonych, to będzie usuwane. Ale teraz, o co chodzi? Agnieszka Holland tutaj na przykład ku mojemu szokowi pisze o elitach Unii Europejskiej, które prowadzą straszną, wręcz ludobójczą politykę. Frontex odpycha, Frontex nie pozwala, przez to biedni ludzie giną na Morzu Śródziemnym. Tu wybudowano płoty w Polsce, no wiemy, przerzucanie, niewpuszczanie. Jaka jest recepta? No przecież i tak przyjdą, czyli Żakowski pyta, czyli te siedemset milionów ludzi mamy wpuścić? No tak, bo oni i tak prędzej czy później przyjdą, zastąpią nas. Wiecie co? Prędzej czy później słońce się rozedmie, no reakcja termojądrowa do białego giganta spali ziemię. Czy z tego powodu mamy teraz olać jakiekolwiek działania? No sorry, ja wam powiem tak. Ja uważam w swojej aksjologii Unię Europejską za jedną z największych wartości. Tak, to jest wielkie dobro. Stworzyliśmy strefę dobrobytu, poszanowania praw człowieka, pojęcia równości wszystkich osób, niezależnie od płci, preferencji. Tutaj rozszerzyliśmy prawo rzymskie na kobiety, na, na osoby należące do mniejszości. No tak, oni chcą się do tej najlepszej strefy dostać. To wszystko prawda. Tylko jest taka sytuacja, jeśli wpuścimy sto milionów, sto tysięcy, będą się następni, powtarzam za Sarkozy, nie wpuścimy całej nędzy Afryki do Europy. Europa jest mała, ona po prostu przestanie istnieć. I powiem wam tak, tak, teraz giną ludzie na Morzu Śródziemnym, na granicy, zginie ich wtedy wiele, wiele więcej. I na szlakach migracyjnych, gdzie będą wykorzystywani w północnej Afryce, w Azji, ale po prostu Europa się rozpadnie, jako taka Unia Europejska przestanie istnieć. Przy niekontrolowanej migracji, wpuszczeniu tych jednak w znacznej mierze obcych nam kulturowo migrantów, a nawet gdyby nie byli obcy, w tej masie, przecież ile ich tu? W takich krajach, gdzie niedawno byłem, gdzieś na prowincji Senegalu, Gwinei Bissau, przecież oni wszyscy by wyjechali, jakby mogli, no taka jest prawda.
Unia przestanie istnieć, natomiast zaczną się wojny. Wojny zewnętrzne, wojny domowe. Władzę przejmie tak faszyzująca już prawica, w porównaniu z którą to, co jest teraz niemiecka A F D, czy nawet nasza Konfederacja, to jest light. Zginie dużo więcej ludzi. Ze strefy pokoju, wolności i dobrobytu nic nie zostanie. Tak uważam. Platforma Obywatelska i Europejska Partia Ludowa wbrew szczuciu idiotów z PiSu, spójrzcie, co zrobili idioci z PiSu. Postawili płot, który nic nie zmienia. Tak naprawdę Niemcy twierdzą, Brandenburczycy twierdzą, że przez nieszczelną granicę, o ile pamiętam, dotarło od stycznia trzydzieści dziewięć tysięcy nielegalnych migrantów. Róbmy płoty. Tak, wiem, że mnie schlasta cała masa ludzi straszliwie w komentarzach. Jestem naziolem. Róbmy płoty, ale solidne. Wiecie co? Naszpikowane elektroniką, z wysoką podmurówką, z tym, co trzeba, żeby one działały. Róbmy takie, żeby działały. I to tyle. Natomiast mówię, porównanie strażników granicznych, strażników Frontexu do nazioli i do hitlerowców wyłapujących Żydów w lasach, a tych imigrantów do Żydów, no ja wam powiem tak. Założyłem, że z pewnymi prawakami nie będę w ogóle dyskutować, mówiąc, że jest to pierdolenie w bambus za Tyrmandem, który też odmawiał dyskusji. Więc z lewicą, która jest tak nastawiona, też odmawiam dyskusji, mówiąc, że takie porównanie jest pierdoleniem w bambus i obrażam, obrażam moją jakąkolwiek wrażliwość. No. Szczególnie kiedy mówi to pan Grynberg, sam w końcu dziecko osoby ocalałej z tego holokaustu. Zagrożone będzie samo istnienie Unii Europejskiej w sytuacji, kiedy nie będziemy kontrolować migracji. I drugi, ten mały drobiazg. Mały drobiazg. Przecież ci ludzie na polską granicę nie przychodzą z kraju sąsiadującego, w którym już wojna. My Polacy, jednak tu mogę tak powiedzieć, nawet prawi, lewi czy inni, kiedy wojna wybuchła w kraju będącym naszym sąsiadem, tak, tu mogę powiedzieć, z tego jestem dumny, spisaliśmy się w stu procentach. Spisaliśmy się w stu procentach. Czy naprawdę graniczymy z Libią, Afganistanem? Kurczę, tam ludzie z, z Kuby nawet. Kubańczyk, który bez problemu wjedzie samolotem do Hiszpanii. Ja powiem tak. Mają sąsiadów, mają bliższe docelowe kraje migracyjne, przecież bardzo bogate kraje Półwyspu Arabskiego, no tam Saudyjczycy tłuką z karabinów maszynowych do nich. Z panią Holland zgadzam się w jednej rzeczy i to mówi mądrze, zresztą sugerował producent mi dawno temu. Polska powinna, gdyby chciała wpływać na imigrację, zrobić jedną rzecz. Zainwestować niedużo w informacyjne działania w mediach internetowych. Ludzie, nie róbcie tego. Łukaszenka, Putin was oszukają. Zginiecie na granicy, zostaniecie przerzuceni na drugą stronę. Informować, informować, jeszcze raz informować, ewentualnie stworzyć punkty. No dziś się nie da zrobić, gdzie można by rozpatrywać podania tych, którzy rzeczywiście chcą azylu, bo grozi im na przykład śmierć. Nie wiem, są gejami, są kobietami, które nie mogą się uczyć, bo w Afganistanie weszło tego typu prawo. Wtedy myślę, że coś takiego można zrobić. Ale jeśli płot, to tylko skuteczny, a nie płot dla proli w T V P, którzy patrzą, jak pręży się tam Błaszczak i dwaj najwięksi żołnierze, czyli Kaczyński z Macierewiczem.
W salutach, a który w rzeczywistości po prostu nie działa. Jest P R-em, w rzeczywistości potok imigracji płynie, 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 coraz większej tej kontrolowanej legalnej, bo mówimy, jak PiS ich wpuszcza, i tej kompletnie nielegalnej. Róbmy płoty, powiem ja naziol, ale skuteczne i róbmy je z Unią Europejską, z E P L-em, z Komisją Europejską, mając finansowanie i z Frontexem. Oni tak naprawdę chcą tego samego. A więc my na ziole, ramen.
Szanowni Państwo, nie zgadzam się z tezami Maćka, nie chcę go cenzurować. Film więc wymaga komentarza. Pominę już sprawę narracji, która jest niemal żywcem wzięta z reżimowych mediów. Ja nie byłem na granicy, Maciek chyba też nie. Nie wiem, jak jest naprawdę, ale wiem, że reżimowe media kłamią niemal we wszystkim. Prawdopodobnie więc kłamią także w tej sprawie. Rozumiem, że porównanie do Holokaustu może być nie najlepsze. Rozumiem to z różnych powodów, jak na to spojrzymy, nie jest najszczęśliwsze. Skoro nie takie porównanie, to jakie? Ofiary są ofiarami. Wymagają według mnie pomocy od nas. Jesteśmy po prostu to winni im. To więc nie, nie wiem, może porównanie do nastoletnich matek? Czy jeśli będziemy pomagali nastoletnim matkom, to prowokujemy następne? Ktoś oczywiście może powiedzieć, że to znowu nie najlepsze porównanie. To może żebrzący na ulicach. Rozumiem doskonale, że tak naprawdę takim żebrzącym powinno się pomagać instytucjonalnie, a nie wprost dając jałmużnę. W takim razie zapytam wprost, w jaki sposób nasze instytucje pomagają tym imigrantom? W jaki sposób ich informują wcześniej, zanim dotrą pod płot na polskiej granicy? Gdzie jest jakakolwiek polityka informacyjna na lotniskach, przy polskich ambasadach, ba, nawet informacja przy tym płocie. Jedźcie do takiego i takiego miejsca, sprawdźcie w internecie, jak ubiegać się legalnie o pobyt w Polsce, o, o wizę. Czy robimy cokolwiek poza przeganianiem tych żebrzących spod kościoła? Czy naprawdę argument o tym, że Europa jest za mała i nie stać nas na to, żeby zrezygnować z naszego komfortu i stylu życia i musimy wypychać matki z dziećmi, jest adekwatny? Albo nie przyjmować ludzi z krajów, którym grozi w ich ojczyźnie kara śmierci, nawet tego nie sprawdzając? Przypomnę, że podczas drugiej wojny światowej Iran przyjął ponad sto dziesięć tysięcy polskich uchodźców.
Nie graniczyliśmy wtedy z Iranem. Polski w ogóle nie było wtedy na mapach. Mimo wszystko mam nadzieję, że rozumiecie Państwo, dlaczego nie ocenzurowałem wypowiedzi Maćka. Tak czy inaczej wszystkich przepraszam. A jeśli Państwo spytacie mnie, jakie ja mam rozwiązanie na tę sprawę, no to wydaje się ono tylko jedno logiczne. Powinniśmy opracować spójną, długofalową strategię z naszymi sojusznikami, z Unią Europejską i wprowadzać ją solidarnie i konsekwentnie. Ramen.